Niech będzie pochwalony Chrystus. Zapraszam Was na kolejne spotkanie ze Słowem Bożym, które Kościół nam daje w czwartek piątego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, dzisiaj mamy głównie o Abrahamie i o przymierzu, które Pan Bóg z nim zawiera. To jest pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju. Później w Psalmie też pojawia się o przymierzu. I Abraham nam wraca w Ewangelii, w dyskusji, którą Jezus prowadzi dalej z Żydami. Ta postać dzisiaj jest w jakiś sposób centralną w całej liturgii słowa. I co nas to słowo chce uczyć poprzez tą postać? Po pierwsze, Pan Bóg zawiera z Abrahamem przymierze. Na początku on się nazywa Abram i Pan Bóg mu zmienia imię. Oto moje przymierze z tobą. Staniesz się ojcem mnóstwa narodów. Nie będziesz więc odtąd nazywał się Abram, lecz imię twoje będzie Abraham, bo uczynię ciebie ojcem mnóstwa narodów. Sprawię, że będziesz niezmiernie płodny, tak, że staniesz się ojcem narodów i pochodzić będą od ciebie królowie. Zmiana imienia tutaj to wiąże się z tym, że Abram właśnie był niepłodny, Abraham staje się płodny. Mało tego, popatrzcie, jak jest podkreślone, że będzie ojcem mnóstwa narodów, niezmiernie płodny. I to kilka razy jest powtarzane w tym krótkim fragmencie. I to jest istota. Moi drodzy, my jesteśmy powołani do tego, abyśmy byli ludźmi płodnymi, żeby nasze życie wydawało owoce. My nie możemy przeżyć życia jałowo, byle jak, ale każdy dzień ma rodzić dobre owoce. I pomyśl, czy twoje życie jest płodne, płodne duchowo, czy ty innych rodzisz też dla Pana Boga, czy stajesz się w jakiś sposób ojcem czy matką dla innych. Moi drodzy, to nie tylko kapłan ma stawać się ojcem, ma rodzić innych. Myślę, że dzisiaj to jest też zadanie wszystkich świeckich. My wszyscy mamy przynosić owoce, owoce naszej wiary, o której też przez ostatnie dni żeśmy wielokrotnie słyszeli. Właśnie Jezus, który rodzi wiarę. Myślę, że ta postać Abrahama jest dzisiaj też nam postawiona właśnie z takim pytaniem, czy my wydajemy owoce wiary w naszym życiu. I to jest pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić. No, przymierze to jest obietnica, to jest obowiązanie z dwóch stron. Pan Bóg zobowiązuje się do tego, że Abraham będzie ojcem mnóstwa narodów i że posiądzie ziemię, którą da jemu i jego potomkom. A do czego Pan Bóg zobowiązuje Abrahama? Właśnie, czy Abraham do czego się zobowiązuje? Przymierze wieczne, abym był Bogiem Twoim. Patrzcie, ze strony Abrahama ma być tylko jedna rzecz tak naprawdę. Aby Jahwe był jego Bogiem.
Oczywiście Abraham jeszcze nie zna tego imienia, ale właśnie, żeby nie miał innych bogów, żeby... Co to znaczy, że my byśmy powiedzieli dzisiaj Jezus, żeby był Jezus moim Bogiem, moim Panem. Co to znaczy? Że ja wszystko w moim życiu mam uzgadniać z Bogiem. On jest moim Bogiem wtedy, jeżeli ja Go się pytam, co ja mam robić, jak ja mam postępować, kiedy moje decyzje ja podporządkowuję Jego nauczaniu, wtedy mogę powiedzieć, że On jest moim Bogiem. Bo jeżeli ja nie uzgadniam mojego życia, mojej codzienności z tym, co wypływa z Ewangelii, to ciężko powiedzieć, żebym On był moim Bogiem. Moi drodzy, i to jest to przymierze. Pan Bóg to przymierze z nami zawiera i zawarł w czasie Chrztu Świętego. To przymierze wciąż chce z nami odnawiać i wracaj do tego, do tej świadomości. To, co jest w Ewangelii, ta dyskusja wokół też Abrahama. Oni mówią, że Abraham jest ich ojcem, a Jezus mówi o swoim ojcu i pokazuje na dwa elementy właśnie w tej relacji, że go zna i zachowuje jego słowa. I to jest to. Jeżeli my chcemy być dziećmi czy Abrahama, czy naszego Boga, Jezusa Chrystusa, no to do tego przede wszystkim dążymy, to o to chodzi. Mamy Go znać i zachowywać Jego słowa. I to jest zachowywanie Jego przymierza. Nie wiem, czy nie nagmatwałem za bardzo, ale mam nadzieję, że choć trochę może coś z tego zostanie w naszych sercach i pomoże nam lepiej rozumieć Słowo Boże. Pozdrawiam Was serdecznie, dobrego dnia i do usłyszenia.